Cześć wszystkim, z tej strony Alexxis Ola i dzisiaj ponownie będzie makijażowo, zresztą tak jak sami widzicie, i ostatnio całkiem nieźle wkręciłam się w te makijaże, prawda? Jestem teraz w wieku osiemnastkowym i praktycznie co tydzień bywam gdzieś na imprezach z okazji osiemnastych urodzin moich znajomych. No i z tej racji pomału zaczynają mi się już kończyć pomysły na makijaże, stylizacje, włosy i tak dalej. I dzisiaj postanowiłam, że czas zażegnać ten kryzys. I zaczęłam się zastanawiać, jak to się dzieje, że te gwiazdy Hollywood co chwilę bywają gdzieś na ściankach, na jakichś imprezach i za każdym razem nie dość, że mają inne całkiem looki, to za każdym razem wyglądają perfekcyjnie. Dlatego zaczęłam szperać na Instagramie i znalazłam sobie po prostu imprezowy look, który chciałabym dzisiaj odtworzyć i nie mogę się napatrzeć na właśnie te smoky looki Vanessy Hudgens, która nie dość, że jest jedną z moich ulubionych gwiazd z dzieciństwa, High School Musical. I ostatnio moje zamiłowanie do niej jakoś się odrodziło przez to, że zaczęła więcej się udzielać w życiu aktorskim, jak i muzycznym. No i słuchajcie, naprawdę nie mogę się napatrzeć właśnie na te dwa smoky looki, które zrobiła i postanowiłam, że dzisiaj właśnie odtworzę, w szczególności ten. Widzicie, nawet postarałam się ubrać podobnie, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także co, dalej już nie przedłużam, bo chyba wszyscy łącznie ze mną czekam, aż w końcu zacznę robić ten makijaż. A makijaż dzisiaj będę robić kosmetykami z drogerii internetowej e zebra kropka p l, ponieważ jest ona partnerem dzisiejszego odcinka i tak już właśnie tutaj wymachuję podkładami, bo właśnie od, od nich, od niego zaczniemy, bo wybierzemy sobie jeden z nich. Mam tutaj dwa podkłady z L'Oreala o nazwie Infallible i mam tutaj wersję tą matową i tą Fresh Wear dwadzieścia cztery godziny i ta chyba ma bardziej taki matching kolor do mojej skóry, ale w sumie inspirujemy się dzisiaj Vanessą, która jest taka troszeczkę ciemniejsza i bardziej muśnięta słońcem, także ja dzisiaj też chyba na to postawię. Aplikuję sobie ten podkład, aplikuję i powiem Wam, że ma on dosyć lejącą konsystencję, ale absolutnie nie przekłada się to na słabe krycie, tylko bardzo ładnie on się wtapia i właśnie nie chciałabym go dzisiaj jakoś mocno pudrować, żeby uzyskać taki na maksa glowy efekt jak na tym zdjęciu Vanessy, ale z racji właśnie, że się dzisiaj trochę tym podkładem opalamy, robiąc się na Vanessę, to przeciągam go sobie nisko tutaj na szyję i na dekolt. Tak jak Wam wspomniałam, linki do wszystkich produktów, których dzisiaj będę używać, zostawię Wam w opisie i zachęcam Was właśnie do zaglądania tam w, do opisu, bo na stronie Zebry do dwunastego kwietnia mamy ogromną promocję, nawet do pięćdziesięciu procent i to i na perfumy, i na kosmetyki różnych marek, nie wiem, L'Oreal, Rimmel, Bourjois, Makeup Revolution, Maybelline i wiele, wiele innych, także tam wpadajcie do opisu. I tym sposobem ja już mam zaaplikowany podkład na całej, całej twarzy i zresztą nie tylko. I powiem Wam, że jak na siebie teraz patrzę, to tęsknię za tym, jak byłam tak opalona i mam nadzieję, że to się zmieni już niedługo. I teraz przejdziemy sobie do korektora Eraser z Maybelline, bardzo osławiony i ja też go bardzo, bardzo lubię. I mam go w kolorze zero zero Ivory, żeby rozświetlić sobie troszeczkę twarz. A, a nie powiedziałam Wam, jaki miałam kolor podkładu, to był dwieście Golden Sand.
Użyję go sobie też dzisiaj jako bazę pod cienie, ale powiem wam, że naprawdę bardzo mi się podoba, jak wygląda na mojej twarzy ten podkład, ponieważ jest taki lekki i ładnie się wtopił. To jest ta konsystencja i ta formuła podkładów, którą ja lubię najbardziej. Korektor wklepany, także możemy przejść do pudru, ale powiem wam, że jestem zakochana w tym, jak wygląda ten podkład, naprawdę. Ale dobra, przestaję się już zachwycać, <laughs> przechodzimy do pudru. Puder, którego dzisiaj użyję, to Maybelline FaceStudio Setting Powder. Tak on wygląda i ja mam numer zero zero dziewięć Ivory. Zdecydowałam się właśnie na taki puder w kamieniu i to taki dosyć jasny, ponieważ chciałabym się skupić właśnie na utrwalaniu takich strategicznych miejsc typu okolica pod oczami, czy tutaj zmarszczki mimiczne w okolicach ust, ponieważ jednak chciałabym zostawić taką troszeczkę bardziej lepką powierzchnię na reszcie twarzy, żeby móc ją potem rozświetlić. Po prostu uwielbiam ten moment, kiedy mam już podkład, korektor i puder, jestem taką białą kulką, także teraz czas to przetransformować w wykonturowaną kulkę, bo użyję sobie bronzera z N Y X-a, który jest bronzerem matowym i tak też się nazywa. Tak się prezentuje, ma bardzo, bardzo ładny kolor. Jego tony są dość neutralne, ale ma on w sobie troszeczkę z takiego różowego pigmentu i nie mam tu na myśli różowego koloru, ale po prostu samego kosmetyku, jakim jest róż, także nałożę go sobie właśnie tak jako taki bronzero róż i Vanessa na tym zdjęciu też ma tego bronzera takiego właśnie w takim ceglanym odcieniu dosyć sporo, także to sobie właśnie będziemy naśladować, ale bardzo, bardzo podoba mi się już ten bronzer z N Y X-a, ponieważ nie robi plam i ładnie się rozciera i ten kolor jest taki naprawdę oryginalny. No i czas na moją ulubioną <laughs> część makijażu, czyli oczywiście rozświetlacz. Zobaczcie, jakie cudo sobie zamówiłam z Zebry. Maybelline FaceStudio Holographic. Wiecie, jak to jest z tymi nazwami kosmetyków, że to holographic nie do końca zawsze faktycznie jest holographic, ale na pewno przyciąga i ten rozświetlacz to jest po prostu coś pięknego. Dzisiaj sobie rozświetlacze żałować nie będę. Dobra, <laughs> w sumie nigdy sobie nie żałuję. Troszkę Was do siebie zbliżyłam, abyśmy mogli przejść do większych detali, czyli do okolic oczu, ale najpierw oczywiście brwi, ponieważ człowiek bez brwi to zło. Jeżeli mniej więcej śledzicie moje makijażowe filmy, to wiecie, że jestem miłośniczką pomad. Także dzisiaj użyję pomady z Maybelline Tattoo Brow w odcieniu zero pięć Dark Brown i tak jak widzicie, jest taka świeżutka <laughs> jeszcze nieużywana, że aż mnie korci, żeby zanurzyć w niej pędzelek i wypełnić swoje brwi.
Teraz, kiedy oprawa oczu jest już gotowa, możemy przejść już do samych, samych oczu i tutaj będzie trochę zabawy, trochę się z tym pobawimy, bo właśnie akcent w tym makijażu jest oczywiście postawiony na oczy. Będziemy robić takie czarne smoki, a do jego wykonania wykorzystam trzy paletki nowości w moich zbiorach. Może najpierw pokażę Wam tą, jest to paleta N Y X Ultimate. Z paletami Ultimate ja już miałam do czynienia i naprawdę są bardzo fajne i podobają mi się ich zestawienia kolorystyczne, także robiąc zamówienie nie mogłam się zdecydować, którą teraz zamówić, bo mam już tą bardzo, bardzo kolorową. Ale tym razem postawiłam na tą Ash ze względu na ten czarny cień, który dzisiaj będzie naszą gwiazdą. Druga paleta natomiast też się nazywa N Y X Ultimate, ale Ultimate Edit jest taka mniejsza, jak widzicie, ma mniej cieni i będę się nią dzisiaj wspomagać pewnie tym brązem. A ostatnia to jest chyba jakaś nowość, ponieważ do tej pory jej jeszcze nie widziałam i kiedy zobaczyłam ją właśnie na stronie Zebry, musiałam ją zamówić. Ona się nazywa Off Tropic i jej kolory to jest w ogóle cudeńko. Coś tak przeczułam, że właśnie teraz w najbliższych tygodniach, jeżeli chodzi o makijaże, jakieś takie wiosenne, letnie, kolorowe, to właśnie je będę używać. Zacznę właśnie od tej palety Off Tropic, skąd wezmę sobie matowy beż pod łuk brwiowy. I teraz pytanie, czy przechodzimy od razu do czarnego czarnego, czy sobie troszeczkę zbudujemy takie zabezpieczające przejście i chyba tak na wszelki wypadek zrobimy. Także sięgam po tą paletkę Ultimate i po ten szary odcień i pędzlem do blendowania będę sobie budować taką lekką chmurkę w załamaniu, żeby potem ten czarny nie sprawił mi problemu. Też w tym makijażu ten czarny nie jest tak, wiecie, pojechany aż pod brew, także w tym miejscu, gdzie nakładam ten szary, ten makijaż już się będzie kończył i to będzie jego e, górna granica. I w ogóle bardzo ładnie się rozciera, nie dość, że pigment super, to w ogóle jakby <laughs> nie muszę wkładać jakiegoś mega wysiłku w to, żeby to ładnie wyglądało. Także no, powiem Wam, jednak te palety naprawdę nigdy mnie nie zawodzą. Koniec zabawy. Lecimy z czarnym, który będę aplikować na całą powiekę, ale jednak tak, wiecie, bezpośrednio z opakowania y, pędzlem będę go nakładać tutaj na samo centrum powieki i kiedy coraz mniej tego cienia będzie mi zostawać na pędzlu, dopiero wtedy będę się przesuwać w stronę kącików, aby od razu tworzyć taki rozmyty smoky efekt. I cały czas będę wszystko kontrolować, wszystkie granice zwykłym pędzelkiem do blendowania. Zobaczcie, jakie od razu groźne spojrzenie mi się zrobiło. Do wykończenia górnej powieki użyję jeszcze tutaj tego najciemniejszego brązu z palety tej N Y X Ultimate Edit, żeby troszeczkę złagodzić tą czerń, bo w sumie na tym looku, którego też strój odtwarzam, nie widzę tu brązu. Nie, no dobra, jest brąz, ale jakby chciałabym pomieszać te dwa looki, więc tak wiecie, szukam złotego środka. Aby mieć pewność, że wszystko się ładnie przenika, biorę jeszcze taki czysty pędzelek do blendowania i się upewniam, że wszystkie Granice są płynne. Wydaje mi się, że górę mamy skończoną, także teraz przejdziemy do dołu, do dolnej powieki i tutaj od razu będę lecieć z czarnym, tyle że z takim malutkim pędzelkiem. Wiem, że uwielbiacie moje miny, jak zawsze maluję dolne rzęsy i <laughs> dolną powiekę, także proszę bardzo. I ponownie, żeby troszeczkę bardziej zmiękczyć ten czarny i połączyć górę z dołem, wracam do tego brązu. Wszystko jest takie bardzo matowe, mocne, wyraźne, ale brakuje mi takiego jakiegoś małego, rozświetlonego akcentu, aby pasowało do mojego przepięknego rozświetlacza, dlatego sięgnę sobie po ten najjaśniejszy, błyszczący cień z paletki i dosłownie nałożę go odrobinkę w wewnętrzne kąciczki. Myślałam jeszcze nad nałożeniem czarnej kredki na linię wodną, ale chyba z tego zrezygnuję i zamiast tego wolałabym zrobić kreski, ponieważ mam tutaj dwa linery z Maybelline, które się nazywają Hyperpercise All Day. I mam wersję matte i wersję nie matte. Dlatego, żeby był przy tych czarnych oczach ten eyeliner widoczny, to użyję dzisiaj tego matowego, który jest bardziej czarny, ale na przykład wydaje mi się, że na co dzień bym bardziej użyła tego niematowego. To jest eyeliner w pisaku, czyli w mojej ulubionej formie. No i co? Rysuję kreski. Makijaż oczu zakończymy sobie oczywiście wytuszowaniem rzęs i dzisiaj sobie przetestujemy tusz do rzęs, który strasznie chciałam przetestować, kiedy tylko wyszedł. Mowa o maskarze marki Maybelline o nazwie Snapscara. Do testów zamówiłam niebieską, brązową i czarną, no ale dzisiaj oczywiście przetestujemy tą w kolorze czarnym. Tak prezentuje się jej szczoteczka, ale chyba na zbliżeniu będziecie mogli to zobaczyć lepiej. Ja bardzo takie szczoteczki lubię, ponieważ jej wyprofilowanie pozwala na takie manualne podkręcenie rzęs. Bardzo ładnie, równomiernie się nakłada i nie zostawia grudek, ładnie rozczesuje rzęsy, co bardzo mi się podoba, bo właśnie taki efekt chcę dzisiaj uzyskać, bo nie będziemy doklejać sztucznych rzęs, gdyż Vanessa właśnie mimo tak mocnego makijażu oczu już z tych rzęs tutaj zrezygnowała. I na koniec przyszedł czas na usta i powiem wam, że gdybym nie odtwarzała dzisiaj makijażu i nie wzorowała się kolorem ust Vanessy Hudgens, to miałabym dzisiaj spory problem z wyborem koloru, bo patrzcie, co mam, takie piękne pomadki Rouge Signature od L'Oreala i mamy dosłownie całą paletę, całe kolo, koło kolorów, ale dzisiaj akcent mamy na oczy, więc usta pozostają neutralne, więc sięgnę po ten kolor, już wam mówię, jak on się nazywa. sto dziesięć Empower. Opakowania tych pomadek są matowe i jedynie logo tutaj L'Oreala ma błyszczące wykończenie i naprawdę wyglądają tak mega elegancko. Bardzo mi się te opakowania podobają. Aplikator mają bardzo podobny do tych pomadek, pomadek z Maybelline, Maybelline Stay Matte Ink. Wiecie, nie, Super Stay, o, Super Stay. Konsystencja jest taka dosyć rzadka, mm, taka bardzo, bardzo masełkowa. W ogóle, to w ogóle ma być matowe, czy bardziej takie...
Błyszczące, zaraz zobaczymy. No i tak prezentuje się gotowy look. Myślicie, że jestem gotowa na czerwony dywan? Ja myślę, że tak. Dajcie znać, jak Wam podoba się taki format makijażowych filmów, takie odtwarzanie makijaży gwiazd, jakieś inspiracje. Mi się naprawdę podoba, jak wyszło, bo dzięki temu spróbowałam czegoś, czego w życiu bym do tej pory nie spróbowała. Także dajcie znać, jak mi poszło. Przypominam Wam o promocji na stronie e-zebry i że linki do wszystkich produktów macie w opisie. A my słyszymy się już za kilka dni. Trzymajcie się. Buziaki, pa!